Yo! Dobra. Nagrywa się? To lecimy. Drugi dzień, druga nutka. Ha! Kurwa! Jedziemy! Puu! Yo! Ciągle latam z kąta na kąt, jestem ziomuś, kurde, wszędzie. Nawet jak w tarapaty wpadłem, mówię, dobrze będzie. Wierciłaś tą dupą mi nad głową, ach to było wzięcie. Wolę teraz jak mi rzuca dupą na zakręcie. Ej, ciągle latam z kąta na kąt, jestem ziomuś wszędzie. Nawet jak w tarapaty wpadłem, dobrze będzie. Wierciłaś tą dupą mi nad głową, było wzięcie. Wolę teraz jak mi rzuca dupą na zakręcie. Przez życie lecę dalej, ej, mówię mi weź nie szalej, ej, a ja mam wyjebane, płynę sobie szczęśliwy jak na morzu fale, ej, ciągle jakieś stresy, o, ciągle jakieś doły, ja mam tego dosyć, chcę być nadal wesoły, w środku taki jestem i zmieniać się nie mam zamiaru, jak nie pasuje ci moja osoba, no to byku hamuj, cały czas w głowie jakiś cel i tak sobie lecę, do wszystkiego mam dystans i z większości bekę, ej, ciągle latam z kąta na kąt, jestem ziomuś, kurde, wszędzie, nawet jak w tarapaty wpadłem, mówię, dobrze będzie, wierciłaś tą dupą mi nad głową, ach to było wzięcie, wolę teraz jak mi rzuca dupą na zakręcie, ej, ciągle latam z kąta na kąt, jestem ziomuś wszędzie, wolę teraz jak mi rzuca dupą na zakręcie. I zjebałem kurwa, ale i tak pierdolnięcie. I jedziemy sobie dalej, ziomek tu zawzięcie. Widziałem klamki, trawę, kokę, amfę, w sumie jak większość z nas. Widziałem kłamstwa, zdrady, chamstwo, tak jak większość z nas. Ej, widziałem fajne ciała na mym ciele, tak jak większość z nas. Lecz czy to wszystko da nam kurwa szczęście? Stać. Ziomal, dookoła ludzie, co potrafią wbić ci kosę w plecy, zrobią to z przyjemnością, z nudów i dla hecy, pomimo wieku. Stary, dużo przeżyłem, dzięki tym doświadczeniom bardzo dużo się nauczyłem. Ciągle latam z kąta na kąt, jestem ziomuś, kurde, wszędzie, nawet jak w tarapaty wpadłem, mówię, dobrze będzie, wierciłaś tą dupą mi nad głową, ach to było wzięcie. Wolę teraz kurwa jak mi rzuca dupą na zakręcie. Wolę jak mi rzuca kurwa dupą na zakręcie. Yeah! Woo! Niezłe pierdolnięcie. Woo! Yeah! Niezłe pierdolnięcie. Sobie kurwa jadę właśnie polonezem jeden sześć na zakręcie. Woo! Jebać kurwy!